<clears throat> Jest good. E, witam was wszystkich serdecznie bardzo z tej strony Chucken i witam was w kolejnym... Kurde, witam. Czemu ja powtarzam witam? Cześć, witam was serdecznie bardzo z tej strony Chucken w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest dobrze. Z gry pod tytułem Mods and Play. Pewnie się teraz zastanawiacie, co ten cały tytuł tego odcinka ma znaczyć. Hmm. To znaczy to, że tak, to jest dosłownie nowy garry's mod, tylko stworzony na silniku Unreal Engine w języku C Sharp, jeżeli się nie mylę. Ta gra wyszła jakiś czas temu, w marcu, gdzieś tak w połowie marca albo na początku marca, nie jestem w stanie aktualnie teraz stwierdzić, ponieważ ja to kupiłem, gdy to wyszło. I ta gra jest w bardzo, ale to bardzo, bardzo wczesnym stadium. Ze względu na to, że na chwilę obecną nie ma w tej grze kompletnie wielu rzeczy, gdyż autor still pracuje nad tą grą, jest to jedna osoba i jak na chwilę obecną mamy tylko workshop, mamy tylko propy, mamy tylko mapy. Jak widziałem, ludzie już zaczęli pracować nad yy, game modami takimi jak Trouble in Terrorist Town, Mur Murder, czy na przykład takie Guess Who, no bo wiecie, garry's mod z tego słynie, nie? Przejdźmy może do tej całej gry. Mamy na chwilę obecną kilka map. Ja sobie wezmę Forest, jak to było sandbox, jak na chwilę obecną mamy jako ten game mod. Czy ja mogę... Tak, mogę, żeby mi ludzie nie wbijali. Że wpiszę, nie wiem, na przykład Pimpuś. Mam nadzieję, że nie będą mi wbijać i oby tak było. No, jak widzicie, gra wygląda bardzo ciekawie. Jest zajebiście udźwiękowiona jeszcze. To jest nasz, ten, to co trzymamy w ręce, to jest nasz Gravity Gun, albo nawet Sych Gun, który mamy do dyspozycji i możemy przenosić rzeczy tym, jak w Garry's Modzie. Jak widzę, fizyka jeszcze nie została zaktualizowana, ponieważ kurczę lewituje w powietrzu i nie mam tego takiego typowego skoku, że odczuwam, że skaczę. Ale dobra, zobaczmy, co my mamy tutaj do dyspozycji pod Q. Jak na chwilę obecną mamy jedynie spawn list, weapons, entities, N P Cs oraz vehicles. Zobaczmy sobie vehicles, czy nadal to tak samo działa, czy jazda autem nadal tak działa, jak testowałem wtedy. Że tak dziwnie buggy się tym jedzie. I czy nadal będę skakał dziwnie? I jap, i jap. Oj, oj, będę bardzo dziwnie skakał. Czekajcie, odwrócę to auto. I, i, i.
Odwróciłem! Zobaczmy, jak się to, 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 to tym no jeździ, bo podobno była aktualizacja odnośnie fizyki, ale nie widzę, by to jakoś działało. Still. Still. Moje auto robi fikołki, koziołki aktualnie. Tak widzieliście. Okej, może wyjdźmy z tego auta, żeby nie było. Like, cofnijmy tu, on vehicle buggy, żeby nie było. Bronie to nie mamy na chwilę nic obecną, jedynie A K czterdzieści siedem, yy, toaleta oraz pistolet. Toaleta to, jak wiecie, rzucamy toaletą, która się rozbija o przeciwników. Jak na przykład wezmę robota. No, czemu ja nie mogłem cię itnąć, typie? Dobra, jak widzicie, mamy do dyspozycji jedynie A K czterdzieści siedem, pistolet, to strzela kilkoma pociskami i strzela tak szybko, jakbym miał maszynówkę w ręce. Oraz toaleta, tylko że mi to nie działa. Czy... Nie, nie mam tutaj konsoli. Zapomniałem, że tutaj nie działa, nie ma czegoś takiego jak konsola, ale mamy latarkę. Dobra, jako entities mamy jedynie medkit, tak jak było na samym chyba początku tego. Mogę tego użyć jedynie, jak mam mało H P. Wezmę se hełm, czemu by nie. Jukebox, czy ja mogę puścić coś z tego? Example music song M P cztery. Czy ja mogę puścić tutaj coś, co ja chcę? YouTube cannot be played, please use direct M P trzy. Aha, czyli to tak nie działa w ten sposób. A myślałem, że puszczę zajebistą muzyczkę, którą chyba teraz słyszycie w tle przy montażu, nie? Ale cóż, animacje są fajnie zrobione, muszę przyznać, chociaż to ramię się po prawej trochę glitchuje. Zobaczmy, czy mogę zmienić postać na robota, tylko musiałbym się itnąć. Dobra, itłem się. Czy mogę się odrodzić? Tak, odrodziłem się jako robot. Czy już mogę wziąć jako... Tak, mogę. Mówiłem o tym, że mamy jeszcze toaletę do dyspozycji, nie? Którą możemy rzucać, która się rozbija o wszystko. Tylko ona nie działa na innych N P C, co jest dziwne oraz. System dzień i nocy się tutaj też buguje. Jak mówiłem, jest to bardzo wczesny, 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 no, tryb. Nawet nie mogę teraz zespawnić N P C. Like, okej. Czy jak wezmę to do rąk? Nie, oni się nie zespawnią. Dobra. To co to my jeszcze mamy do dyspozycji? Entities, Picture. Obrazek, który utknął w mapie. Awesome, let's see. A, teraz obrazek, który wpadł pod mapę. Let's see. Czy ja mogę łaskawie wyciągnąć ten cholerny obrazek z podłogi? Dziękuję. Mamy tutaj obrazek. Eee, jakiejś jadalni czy coś. Jest to bardzo, ale to bardzo ekscytujące. Gdyby, by, gdyby miało przez te dwa miesiące jakiekolwiek zainteresowanie w ogóle, to by było fajne. Daj mi te paczki, ja se chcę do Akacza. Czy ja mogę, mogę jeszcze tą toaletą itać? Ta toaleta nie ma amunicji, mogę ją itać ile se wlezie, ile se chce. Tylko głupie jest to, że jak rzucę ją do góry, to ona się rozpada w powietrzu. Fizyka. Jak to by ktoś powiedział, fizyka. Dobra, skoro jestem, skoro ja tu jestem, może wezmę jakąś prostą mapę. Nie wiem, weźmy to Little Town, czy co to to jest. Dobra, na tym Little Town będę miał więcej miejsca, żeby ja cokolwiek tutaj zespałnić i próbować cokolwiek wbudować. Mamy tutaj propy. Czy propy mnie zabiją? Nie, będę miał jedynie brain damage. Widzę, że tutaj są takie rzeczy jak X, które praktycznie nie zadają innym obrażenia, nawet mi, jak na mnie spadną, ponieważ fizyka w tej grze na chwilę obecną się. Mamy tutaj cupboarda. Można w sumie tworzyć własne mieszkania, tylko po kij, jeżeli mamy od tego Tower Unite w sumie. Like no, Tower Unite jest spoko grom. Grywam. Generator. Styl to jest prop, ale można było, byłoby go użyć do czegoś ciekawego. Dobra, yy, raczej tutaj chyba w nic w propach nie mamy, chociaż... E, chair. Albo mi się zdaje, albo krzywe jest to krzesło. Czy ja mogę na nim usiąść? Oczywiście, że nie mogę. Czy jest tu cokolwiek, na czym mógłbym usiąść, żeby to fajnie wyglądało? O, mamy tutaj jeszcze te. Ragdole, painty, fizyki, material, light, emitter, collision, weight, wheel, weld, thruster, text. Wszystko, czego dusza zapragnie, nie? Ja chcę zobaczyć, jak wyglądają wybuchy, bo ja tam z- zginąłem. Zobaczmy, jak wyglądają wybuchy. Ty, ja mogę baloniki zrobić. Ale poleciało daleko. Czy ja mogę włączyć i podlecieć do tego? Ty, to jeszcze dalej leci. Dobra, to zlećmy na dół i zobaczmy, jak wygląda wybuch. Przez chwilę myślałem, że rąbnąłem chodnik i tu leżą kawałki chodnika, ale to jest beczka. Wow. Ja nie wiedziałem... Ty, czekaj, a jestem czegoś ciekaw. Skoro jest tu N P C... Czy ja, czy ja mogę go itnąć w powietrze? Nie, zabił mnie. Okej, nie itnąłem go w powietrze. Daj mi się odrodzić. Jaki on ma zasięg? Halo? Przepraszam bardzo. Wywalaj, śmieciu. O, nie mam amunicji. A ten pan miał amunicję. Aha. Gdzie on jest? Ja mu pokażę, jak to się walczy. Spierdalaj. Nieładnie mnie tak atakować, nie no. Gdyby ta gra miała więcej miłości od ludzi, gdyby twórca dostał jakiś, jakąś pomoc od innych, to by ta gra wyglądała lit. To by miała większość rzeczy, które ma teraz Garry's Mod, nie?
Typu na przykład taki, tak, takie mapy płaskie jak G M Construct, takie rzeczy jak więcej broni, takie rzeczy jak więcej N P C, tak, takie rzeczy jak e, fizyka i różne takie tam. Jest to dość wczesny build. Aktualizacja to miało chyba na początku kwietnia, jeżeli się nie, nie mylę. Jeżeli, cóż, ta gra nie dostanie większości update'ów, to nie zagram w nią znowu. Bo to w sumie jest taki typowy showcase, jak mniej więcej wygląda inny garry's mod. Nowy garry's mod, jak na to ludzie mówią. Wątpię, by to zastąpiło Garry's Moda, ale still. Gra ma swój potencjał. A ja bym powiedział, że to tyle na, jak na mój odcinek. Jest to dość specyficzny odcinek. Trochę późno go dzisiaj zaploadowałem, ponieważ nie miałem czasu, also akustyka świetlna robiła se ze mnie jaja, jak teraz widzicie. Znowu jest u mnie ciemno, znowu było u mnie jasno na początku odcinka, like. To było Mods and Play. Jeżeli gra będzie miała wie-, jakieś nowości, jeżeli będzie miała jakieś nowe game mody, jeżeli będzie już e, miała jak się równać z Garry's Modem, to spodziewajcie się, że będzie z tego większość odcinków. Z wami był Chucken, trzymajcie się, elo, pamiętajcie o innych odcinkach czy coś, tak jak mówiłem to na poprzednim odcinku czy coś, elo, co ja będę się rozgadywał. Jesus, man.